Dostałem też ostatni tydzień. Jak ma wyglądać ostatni taki trening mega, ma być w, w niedzielę. Eee,
Że pojutrze.
tak, dokładnie. Od jutra mam plus czterdzieści węglowodanów więcej, także też plus eee, tego wszystkiego. Coś jeszcze? Mam wszystko zapisane.
A cardio kiedy ucinasz?
Ja już w sumie uczyłem, tylko teraz takie po piętnaście minut mam sobie delikatnie, żeby wodę wypłukać. Eee, a tak to tak, trening siłowy w poniedziałek, lżejszy, na przykład push zrobić, górę zrobię po prostu, delikatnie, takie pięćdziesiąt procent już. Nie trzy, nie minus trzydzieści, tylko minus pięćdziesiąt, ale serię zostawię. Eee, także będzie normalnie trzy, cztery serie. Eee, we wtorek mam obwodówkę, w środę mam obwodówkę.
No powiem ci, taki świeży umysł masz całkiem.
No, taki nie jesteś, nie wyglądasz, jakbyś był na redukcji. W sensie, że nie, umysłowo.
E, wiesz co, jak była, przed chwilą, wiesz, Kaja była,
Nie jest takie eee.
No.
przed chwilą była Kaja razem z owcą, no nie, robiliśmy też trening, też takie jakieś tam nagrywki e, i, i wtedy takie miałem cięższe myślenie, dlatego że jeszcze nie byłem, e, nie, nie rozbudzony byłem.
Tak. Tak.
E, ale ogólnie to co mówiłem, no to tak, obwodówka do czwartku. Czyli rano robię obwodówkę, wieczorem, po południu, późnym wieczorem wyjeżdżamy z Warszawy, jedziemy do Gdańska. W piątek mam jakieś tam piętnaście dwadzieścia minut pompowania. Tam coś tam e, Adam Cukier mi pi-, pisał, mówił, e, że tak jak Layne Norton to o tym. E, coś, coś takiego propaguje.
Nie, to poważne podejście, cholera.
No, tam lekkie cardio piętnastominutowe w niedzielę, tak żeby lepiej ta woda zeszła. W poniedziałek też lekkie cardio. I tak, wtorek, środa, czwartek, piątek wolne od tego cardio.
I sobota rozpierdol na scenie.
<laughs>
Masz taki punkt? Jak nie, to sobie dodaj. Za dużo nie zdradzaj, bo cię rozpierdolą jeszcze, podsłuchają.
No, twoje sekrety, Lejna Nortona.
Zrobią to samo.
Ale pamiętaj, pamiętajcie, że wiecie, każdy na każdego co innego działa.
<laughs> Ej, Norton przypomnij sobie o sekrecie.
To będzie po raz pierwszy, przetestujemy to.
A to będzie życióweczka, życiówka w tym roku.
Na pewno.
Już jest.
Na pewno będzie życiówka.
No bo ja bez koszulki to nie widzę jeszcze.
No zaraz właśnie.
<laughs> No właśnie, musisz zaprezentować.
Pokażesz się trochę?
Nie, jeszcze nie.
No dawaj, parę tych ujęć tylko.
Ale nie do film, nie do filmiku.
No dobra.
<laughs>
I tak z Niemca nagram.
Eee, chuj się w dupę.
<laughs>
Ale wystarczy cytrynian potasu trzy razy dziennie, Olimpa. E...
Parówczan kreatyny.
<laughs> Na przykład.
Dobra.
No.
To cię nie męczymy. Ja w ogóle dzisiaj jestem tutaj z dwoma podopiecznymi. Numer jeden to tam znacie. Numer dwa jeszcze nie było, a to jest Adrian.
Cześć.
Już o nim wspominałem raz. Także dzisiaj trochę nagramy z tego, co się będzie działo tam na siłce. No i nie gadam więcej na razie.
Dodam tylko jeszcze, że... Tak, możesz dodać. E, dodam tylko jeszcze, że mam dwóch trenerów. Jeden jest od treningu siłowego, a drugi jest od diety. Czyli pilnuje mnie, żebym nie przesadził z ucinaniem kalorii.
No.
Jednego już znacie, tutaj pana, jest od treningu siłowego. Także polecam, jeżeli chodzi o treningi, rozpisywanie treningów. Eee, a drugi to jest Adam Cukier, który naprawdę, ee, jeżeli chodzi o aspekt dietetyczny, to jest zajebiste. Zajebiste podejście. Nie, kurczę, nie jakieś tam pierdalanie twarogu, bo co? Bo, bo śluz, ten tam śluz, śluz podskórny? Twarogi, ryże proteinowe, ee, wrapy proteinowe, szły jak złe przez całą redukcję.
Wrapy proteinowe? Co to jest wrap?
No jasne.
On jakieś takie wpierdala, wiesz, z większą
To jest smak wrap? Smak wrap.
No, praktycznie takie rzeczy, jak właśnie tłuszczone masło orzechowe jadłem yy, do tamtego tygodnia.
ilością białka, nie?
Dzisiaj mamy, nie wiem który, dziewiętnasty lutego. Także yy, przez całą redukcję wpierdalałem co chciałem. Także <laughs>
Jaki szczęśliwy. <laughs>
no bez kitu.
Tak powinno być.
Tylko ostatni tydzień mam taki, yy, żeby było jak najmniej zmiennych.
Tak.
A jako że już yy, takie rzeczy jak właśnie te ryże i tak dalej nie nasycają mnie, no to już jest tylko indyk, mąka gryczana, jaja, e, ziemniaki i masło orzechowe. I tyle. W porównaniu do tego, co zrobiłem na poprzedniej redukcji, gdzie zszedłem do tysiąc dziewięćset kalorii, to jest niebo a ziemia, bo teraz pieprzam chyba dwa tysiące siedemset, dwa tysiące sześćset?
Tak. Z kosmos.
Kosmos. No i wtedy miałem tylko piętnaście gram tłuszczu. Teraz mam czterdzieści. <laughs> Też jest różnica. Miałem tylko trzy ucinki. Obserwacja swojego ciała. Idzie? To niech idzie. Nie patrz na wagę, patrz się na lustro.
No, no, no.
To będzie, kurczę, zaleta tego wszystkiego.
To też zauważyłem już po sobie po jakiś tydzień.
A tak wiesz, no trzeba szanować te kalorie, bo jednak ten mięsień musi być z czegoś, e, musi być, no odżywiony, on musi być, no nie?
Odżywiony, no, no, no.
Bo jak będziesz ucinał te kalorie, to nie dość, że się spłaszczysz i będziesz taki mister naleśnik, no to kurna, no.
Nie, nie No, mister Pancake.
mister Pancake. Jest taka...
O, nagrywasz.
No, właśnie chciałem powiedzieć, że zajebiste uczucie wejść i widzieć kogoś w dziku na przykład, albo w naszych ciuchach ogólnie, nie?
Siemano.
Zajebiste uczucie.
Czarne dziki jeszcze lepsze. Mi osobiście bardziej się podobają.
Ja nie wiem, czy były czarne, jak zamawiałem. Chyba tylko białe były.
A jaki rozmiar?
Yy, to jest S K chyba. A, ale czy to ja zamawiałem w grudniu, nie?
To nie było, okej, myślałem, że teraz.
Nie, teraz są czarne, wiesz?
Bo nie ma emek.
Aha, no to znaczy widziałem, że są, nie?
Chyba nie ma czarnych emek. Tak mi się wydaje.
Ale to trochę było yy, krawcowej, nie?
Ale wtedy jeszcze nie było czarnych, no.
Bo wisiała strasznie na mnie ta yy, S K, a z kolei X S K byłaby za krótka, nie?
No, ja mam na przykład białego dzika, który jest po prostu na mnie za duży.
Aha.
I wiesz, że zawsze jak go ten, jak przypnę się, to tak śmiesznie.
Weź jeszcze raz.
To tak śmiesznie, wiesz, wszystko widać.
Yeah.
No.
Teraz to wiesz, pompa zeszła z tego treningu.
Zawsze tak jest.
Ta, no, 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 no.
Teraz to no.
Idę dalej serię robić.
Teraz to jestem słaby.
Pozdrawiamy Lublin.
<laughs> A my Warszawę.
I pozdrawiamy, no i pozdrawiamy Wrocław.
Wrocław, pozdrawiam.
I pozdrawiamy
Klatę.
Żyłem.
Każdą żyłę.
Szczęśliwice.
Szczęśliwice. Kurwa, to jest ochota, to też się liczy do ochoty.
Pozdrawiam wszystkich ze Szczęśliwic. Pozdrawiam was Ochota. <laughs> Dobra.
O, czekaj, wcisnęło się.
No i to są prawilne podciągnięcia.
Okej.
Szanuję to, że broda nad drążkiem. Dużo ludzi się, wiesz, podciąga tak, że takie pierdnięcia zamiast podciągnięć, wiesz, o pięćdziesiąt kilo doczepiłem, nie?
Tak się. Każdy zakres ruchu zrobić jak najniżej, jak najwyżej.
No, prawidłowo.
Żeby zaangażować.
Prawidłowo. Czwórek się separuje z dwójką z tyłu.
Jakie nogi. Chcesz porównać z moimi?
<laughs> Dawaj.
To nie śmiesznie wyglądało.
Ale to musisz wytłumaczyć, że ty nie możesz robić.
No, jestem modelem, nie mogę mieć rozbudowanych nóg.
To teraz...
Tak, wymówki.
Teraz muscle model
Dobra.
Tak jest. A cofnijcie się trochę.
i zwykły model.
Wiem, że to wam odbierze wyglądu, ale... A nie, dobra, jest okej.
To tak wygląda porównanie mister Skurwysyn kontra mister mister Model.
Model skurwysyn.
Ale dobrą masz girę, Adi, jednak.
Trochę się oblało, ale jest nadal wycięcie lekkie.
Dobra.
Dobrze wygląda.
Macie po, w ogóle podobne udo do Sakera.
No, podobny kształt, nie?
Patrz.
Ja nie pokazuję, ale podobny kształt mamy.
Pokaż. Jest git. Dawaj teraz brzuch. No.
O, tego jestem ciekaw, no. Dawajcie.
O, teraz tak nie.
Czekaj, to ja z tej strony stanę.
Już mi brak powietrza, tak się napinam. <laughs>
A dwójka?
O, dwójki to ja nie mam, pan.
Jak nie? Dobrą właśnie masz.
Nie no, tak do końca mam napiąć.
Wiadomo, że Zarzycki to ma, wiesz, dwa czworogłowe akurat.
O, coś ci tam wyszło z boku.
Kurwa, w ogóle na żywo to jeszcze lepiej, znaczy tu lepiej niż w lustrze. Tak skumałem.
A dawaj tak. Najbardziej muskularny. No to ja też.
Nie rozbieraj tutaj, bo cię zabiją.
Niech mnie zabiją. Dla formy.
A tak to nie, nie będę się rozbierał.
Ja się chowam.
Ja nie rozbierałem się.
<laughs> No, mówiłeś, że nie będzie formy.
A to wiesz, brzuch.
Dawaj porównanie pleców. Ściągniesz?
No dawaj.
Chciałem trochę wtrącę.
No co tam?
Przychodzę oglądać.
A, to. Dołącz do nich.
Szersze czy słabsze?
Będzie porównanie trzech.
Wstyd mi się.
Nie no, Za- Zarzycki to ma kamień zamiast pleców, nie?
Będzie płacz.
Czekaj.
Muszę się nauczyć pozować.
Ej, Adi, ale ty... Ja już nie pamiętam twoich pleców wtedy, co byłeś, ale...
No one były najsłabsze, tak mówiłeś.
Ale zajebiście wyglądają.
Mówiłeś, że są najsłabsze z tego, co?
No.
No to widzisz, jak na twoim planie lecą?
Kurwa, no dobre są.
Nie wiem, jak to zrobić.
Musisz napiąć. Po prostowniku.
A nie najszersze.
Tylko tak jakby dupę wypiąć, nie? Na przykład.
Nie wiem, jak do końca zrobić. No, tak i...
Idziesz się napinać, Kinga?
Dawaj, dołączę.
Lepiej wychodzi najszerszy, czy lepiej wychodzi... Ee, lepiej wychodzi nie...
Mi się podoba najszerszy tyłem, nie? W tej pozie.
To tych pociągów.
Teraz już zrobiłaś? No nic.
Także no macie w sumie żyły osiem dni przed sceną. Dobrze mówię? osiem, no.
A mówi cztery miesiące na masie. No tak.
Masa modela to żadna masa. Ty się nie liczysz.
<laughs> Taki zawód. Dobra, ubieram się.
Fajnie, naprawdę mi się podobają te plery.
Bo straszne.
Jest, na pewno poszły.
No dobrze, dobrze.
A czekaj, jeszcze tą klatę pokaż.
Dużo... No. Klata jak się trochę podlałem, to już jest taka mniej.
Klata jest pełniejsza też na pewno niż ostatnio.
Co?
Byłem węg węgli, to fajnie właśnie zyskał, bo teraz jestem taki napiszą trochę.
No. Dobrze, że cię nagrywam dzisiaj, to następnym razem jak będziesz, znowu porównamy.
Będzie problem. No, to będę musiał się starać, bo ja już...
Męska jak chuj.
Hmm?
Męska.
No, no, no.
A lepszą miałem sylwetkę jak pół roku temu czy teraz?
Wtedy byłeś suchszy, a teraz masz lepszą.
No. A powiem ci, że waga ta sama, więc nie wiem, jak to się stało. Gdzie zleciało? Może znów? Ile ważyła?
Dobra, teraz wy.
Co, my mamy się napinać?
Teraz wy. No, porównanie pleców.
Staraj się stąd rozciągnąć. Złap za, za prostowniki, złap ręce i rozciągaj mocno łopatki na zewnątrz. Nie łap, ściskaj mocno pięści w bok, nie ręce.
Zobacz, darmowe konsultacje z pozowania od razu. Git.
Ja się pożegnam. Piona.
Dobra, piona.
Piona i do zobaczenia następnym razem.
<laughs>
Nie podjadaj.
No właśnie, ma być rozjebanie na zawodach.
Chciałem właśnie nagrać tu ten debiut na sto dziesiątce. Dobra, Adi, to powiedz ludziom, kim jesteś, bo pewnie nie wszyscy u nas cię kojarzą.
Adrian Anzorge. <laughs> E, pracuję w zawodzie jako model, więc no nie jestem kulturystą.
Model fitness dodaj, bo
Model fitness właśnie, nie jestem kulturystą, tylko może kiedyś jakieś zawody typu męska sylwetka, e, ale
teraz w ogóle jest nowa kategoria, nie wiem czy wiesz, Muscle Model. I myślę, że to jest coś dla was, nie?
tak, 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 słyszałem. No tak, to, to jest właśnie coś, bo przez cały rok praktycznie muszę być w miarę otłuszczony, nie mogę się podlewać, Nie mogę mieć takiej sylwetki kulturysty, musi to wszystko być na takim poziomie modela do reklamy ubrania albo bielizny. A fajna właśnie przygoda się, znaczy historia nasza z współpracy z Sakerem wyglądała tak, że napisałem do niego w lato. Odpisał mi po chyba miesiącu dopiero <laughs> i, i udało nam się nawiązać.
Wiesz, jak to w ogóle było?
Tak?
Ja to w ogóle opowiem, bo to ten. Było tak, że przeglądałem sobie... Yy, przeglądałem sobie... Po prostu jakoś tak łaziłem po tablicy i coś twojego wyskoczyło. Jakiś twój film z transformacją.
Tak, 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 tak. Tam było tak.
I tak sobie sprawdziłem, kim ty jesteś, nie? I tak, i tak przypadkowo, nie wiem, kliknąłem wiadomość do ciebie, patrzę, a ty pisałeś właśnie o to współpracy, nie?
Ha!
To tak było.
Tak. No to przeznaczenie jakieś, kurde.
Ja nie przeglądałem i nie przeglądałem wiadomości starych, tylko po prostu tak sobie z ciekawości spojrzałem. Patrzę, a gościu do mnie pisze, nie? Mówię, kurwa, większy ode mnie, a jeszcze o współpracy, nie? Także...
No większy, osiemdziesiąt kilo, większy od Sakera. <laughs>
Także nie, no, a i na tej transformacji zajebiście wyglądałeś.
Tak, tak.
No, także bardzo mi miło było, że się odezwał, no i od października
Zaczęliśmy współpracę. A w ogóle skąd wiedziałem o W K? Praktycznie na, na YouTubie siedziałem od, od, od samego początku, jeszcze jak Paweł Grom tutaj coś tam wspomniał wtedy o właśnie o, o W K i, i jeszcze było Rafał Brand Fitness wtedy. Paweł miał dziesięć tysięcy chyba subskrypcji, W K miał pięć, Rafał chyba trzy z tego co pamiętam. I właśnie zacząłem was oglądać. Na początku nie wierzyłem, że można jeść co się chce i, i wyglądać jak się chce, tylko myślałem, że właśnie e, że zdrowa dieta po prostu wkręca się jakiś kit ludziom. Bo no, no nie oszukujmy się, no jak ja jem ciągle zdrowo i zmuszam się do tego, a ktoś sobie może jeść e, wiadomo jak chce, praktycznie tylko dziewięćdziesiąt procent zdrowo, a dziesięć procent niezdrowo, to i, i wyglądać lepiej, to, to, to jest nierealne. No i się okazało, że jednak e, spróbowałem tej metody, zrobiłem największą masę w życiu.
działa.
E, z chyba wagi z...
Gdzieś, gdzieś tu w ogóle damy odnośnik, żeby Adiego można sobie było zobaczyć.
O.
Tam będzie można na pewno znaleźć ten film z transformacją, który przykuł moją uwagę. On dużo wyświetleń ma, nie?
No tam sto dwadzieścia tysięcy na, na Facebooku, ale to, to tak przypadkiem w sumie wyszło, bo nagrałem sobie w domu, w ogóle w domu ćwiczyłem dwa lata, więc całą wiedzę tylko z internetu, z nikim nie współpracowałem właśnie.
No. Najwięksi wychodzą z piwnicy, ale jak widać też z domu.
Tak. Tak, z domu, z, konkretnie z domu i właśnie, ale praktycznie całą wiedzę o, od W K zaczerpnąłem, zrobiłem masę, ważyłem siedemdziesiąt osiem kilo, byłem tak naprawdę takim chudym chłopaczkiem, e, a, a zrobiłem do stu kilo masy, no i wtedy właśnie wszyscy za, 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 zauważyli ten, ten efekt, zacząłem się zmieniać, pytali skąd to.
Po prostu.
No powiedziałem właśnie, że wzorowałem się na chłopakach i, e, i to właśnie o, oni dali mi ten bodziec właściwie, że pokazali, że nie trzeba się tak zmuszać, bo na pewno jakbym się tak zmuszał z tą czystą dietą, to by daleko nie poszło.
Miło.
No tak to już jest trzeci rok, teraz współpraca z Sakerem udało się. <laughs>
Zajebiście.
Bardzo w ogóle lubię, jak ludzie do nas podchodzą, no właśnie jak Adi, i mówią, nie, że poszło, albo że tam kogoś zmotywowaliśmy.
Tak. Tak.
Bardzo miłe, bardzo miłe.
To właśnie fajnie, bo śledziłem was przez całą tą historię, ten Sopot, jak e, współprac- rywalizowaliście z Owcą, praktycznie fi- wszystkie filmy oglądałem i tak wiadomo, jakieś tam, jak traktowałem go jak, właśnie jak, jakieś wzory takie naśladowania, a teraz mogę po prostu się umówić na trening z Sakerem, który mnie prowadzi i traktować jak kumpla, to jest super.
No, jeszcze większy ode mnie. Mówię, my musimy, my musimy przestać te porady dawać, bo nas młodziaki wygryzają. Który ty jesteś rocznik, bo nie pamiętam.
dziewięć sześć, mam dwadzieścia lat, dopiero skończyłem.
Sześć lat młodszy ode mnie, dwa razy lepiej wygląda ode mnie. Pozdro. Dobra, w każdym razie z Adim współpracujemy na takiej zasadzie, że łapa mi się trzęsie w chuj. Czekaj. Dobra, teraz jest chyba lepiej.
To ciężki trening, taka intensywność. <laughs>
Z Adim współpracujemy na takiej zasadzie, że ja po prostu układam mu trening, no i poprawiamy słabe partie, czyli u Adiego to klata i plecy. I, no i widzieliście na pozowaniu z żyłą, e, jak to wygląda na dzisiaj.
Duży progres, to jest naprawdę po sobie, jak tak na co dzień się obserwuję, to e, ogromnie poszło i to w kilka miesięcy tak naprawdę. Odbudowałem to na tej rekompozycji, nic waga się nie wzrosła, praktycznie zatłuszczenie podobne, a, a no, na pewno jestem bardziej objętościowo lepiej wyglądam.
Super, o to też chodzi w tym zawodzie.
Też.
I dzisiaj jeszcze pokażemy wam takie dwa nowe myki, które na razie tylko pokażemy, a wytłumaczę je w anatomii odpowiednio klaty i pleców. Mimo że jedno już było trochę opowiedziane, ale mam nowe, mam nowe fakty o tych ćwiczeniach. No, a to zaraz.
Dobra, czada. Jest dobrze.
Chyba mam dzisiaj zjebaną kartę, taką, która lubi wywalać. No dobra. Pyk, pion. Ok. Fajnie. To jest forma Adiego w wiosłowaniu po małej reedukacji, jak się stabilizować. Dlatego taki mniejszy ciężar. Ale to chwila, moment i zaraz wróci do prawdziwych ciężarów.
Super. A ile wiosłowałeś normalnie?
Eee, sto czterdzieści?
Jakim ciężarem? sto czterdzieści na?
<laughs> No.
Na ile?
dziesięć.
Na dziesięć.
No, ale to nie było takie wiosłowanie jak to, tylko takie wiosłowanie wymuszone.
Nie, no okej, ale, ale jest moc, no, także, także żebyście się nie, nie myśleli, że to jest jego ciężar, nie?
Tak, tak. Nie, no nie boję się. <laughs>
Dzisiaj, dzisiaj po prostu szlifujemy.
Nie boję się zmniejszyć ciężaru, ja dzisiaj, dzisiaj rekordy idą.
Powiedz jeszcze, powiedz jeszcze z pozdrowieniami dla Robura, ile na bica robiłeś na masie?
siedemdziesiąt pięć, było siedemdziesiąt razy sześć, siedem?
Na ile? No. Widzisz, Robur, nie tylko ty jesteś taki pojebany.
No. A, ty, tylko, tylko płaska.
Co?
Ja może tylko prosta sztanga była na właśnie na bis.
A.
Moje jedyne ćwiczenie i to jest przedłużająca partia.
No. Czekaj, bo słońce nas razi. O.
<laughs> U.
O. O. O.
Można jednym ćwiczeniem zrobić biceps.
Tak jest, nic więcej nie potrzeba.
No.
Nie męczycie? Mogę pogadać chwilę?
Nie, dawaj.
Dobra. To jest jedno z ćwiczeń, które ma e, spowodować, że klata będzie jedną z najlepszych partii. I nie mówię za dużo, bo wszystko będzie wytłumaczone w anatomii klaty części drugiej. Także tam wytłumaczę, czemu w takiej dziwnej pozycji. A na Adim będzie widać, że ma to sens. Jestem pewien, jak do mnie wróci za jakiś czas. Jeszcze tak pokażę. Dobra.
Tak?
Wiesz, przytrzymaj tu, nie? Niech tak, niech plecy się dowiedzą, co jest grane. Tak? No. No, a to jest ćwiczenie, które już było poruszane w anatomii. Także odsyłam do anatomii pleców. To się nazywało większe plecy przez prostą zmianę chwytu, czy jakoś tak.
Zobaczymy. <laughs>
Zobaczymy dosłownie, bo jestem pewien, że zadziała. No, w każdym razie mam jeszcze nowe ciekawostki a propos tego ćwiczenia, ale to też zostawiam na anatomię pleców Volume dwa i też Adi będzie dobrym przykładem za parę miesięcy, że jest fajnie. Jeszcze tu od boku trochę pokażę. Jak linka jest przedłużeniem przedramienia. Prawie idealnie.
Już czuję, że działa.
Dobra.
No.
Bo tego nie robiłeś jeszcze, nie?
Super wchodzi, nie, nie, w szoku taki jestem.
No.
Ruch, którego nigdy nie, nie robiłem.
No, wiesz, bo, bo
Czuć, jakbym angażował coś innego, co jest takie, wiesz, nieznane.
no, wszystkie przyciągania, wiosłowania są dobre, bo tam masz taki bardzo złożony ruch i łatwo jest progresować.
Tak, tak, tak.
Najszerszy robi dużo, nie? A tutaj masz tak wszystko pod kątem włókien ustawione. Tak dosłownie w... tędy ciągną włókna najszerszego.
Taka jakby izolacja, ale...
Ale w ruchu złożonym.
Tak, tak.
No, można to tak nazwać.
No. Nie wiem, czy po prostu coś mi się stało, ale serio, to właśnie ciężko. Super wchodzą. To, na to na klatkę. Jakoś tak angażuję ten środek tutaj, nie wiem, jak to nazwać, ale super się czuję. I to właśnie na, na pewno zacznę to robić.
Git. To będziemy śledzić na Instagramie.
Do tej pory pytania.
Tu gdzieś odeślę też.
No, możecie wpaść, zawsze tam coś będzie.
Adiego. Chociaż chyba, chyba już odsyłałem wcześniej, ale nie zaszkodzi, także no.
Możliwe. Przynajmniej jedno dziennie zdjęcie, więc możecie sami sprawdzać, czy forma leci, kiedy to tak, jest coś chyba od pół roku jest dzień w dzień jest zdjęcie.
Naprawdę? Codziennie wstawiasz? Szacun, bo wiem, że to nie jest łatwe. Chociaż ty akurat masz dużo zdjęć pewnie, nie?
Konsekwentnie jestem.
Które możesz wstawiać.
No, trochę tego jest.
No, no dobra.
Możecie mnie śledzić, jak
Jakoś się pożegnam. Złapię? Lubię tą grafikę. Chciałbym odświeżyć to.
No,
Okej.
zgubiłaś.
Dobra, tyle o nas na dziś. Jak Adi znowu wpadnie, to pewnie znowu coś nagramy.
Albo ty wpadniesz do mnie.
Albo ja wpadnę do Adiego.
Trzymaj.